Cieszymy się, że baza, która została wybudowana kiedyś z przeznaczeniem właśnie dla krakowskiego klubu, dla Białej Gwiazdy, będzie nadal użytkowana przez piłkarzy, przez młodzież Wisły Kraków. To ważny dzień dla Myślenic, dla naszej spółki Sport Myślenice, bo też dzięki przedłużeniu umowy nasza spółka będzie mogła spokojnie funkcjonować, współpracować z Wisłą Kraków, bo przecież piłkarze na co dzień korzystają nie tylko z tej bazy treningowej i tych dwóch boisk, które należą do bazy, ale też często użytkowują naszą halę widowiskowo-sportową, czy też boisko ze sztuczną nawierzchnią.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało nam się podpisać umowę z Myślenicami na kolejne lata. Myślę, że to jest bardzo partnerska umowa z komponentem barterowym, który oznacza, że Wisła Kraków będzie promowała miasto Myślenice również w zakresie swoich różnego rodzaju akcji marketingowych i sponsoringowych. Jesteśmy zadowoleni, że młodzież w Myślenicach, która jest zżyta jakby już z tą miejscowością, będzie mogła tu dalej szkolić się, ale też przede wszystkim rozwijać się jako osoby.
Z prezesem Królewskim o sprawach własnościowych, o wydłużeniu tej umowy, która wcześniej była podpisana i obowiązywała pomiędzy spółką Sport Myślenice a Telefoniką. Chyba rozmawiamy od samego początku, kiedy Jarosław Królewski został prezesem zarządu Towarzystwa Sportowego Wisła Kraków SA. Bardzo dziękuję panu prezesowi za po pierwsze bardzo konstruktywne podejście i bardzo partnerskie podejście.
Mam nadzieję, że ta współpraca będzie zaczątkiem czegoś nowszego, bo mamy swoje plany dotyczące tego, jak tą bazę ewentualnie rozbudowywać czy pozyskiwać na nią środki. Teraz jako stronie w umowie będzie nam dużo, dużo łatwiej.